Strony Tymek i witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj nagrywam Tycoon. Nie pamiętam jaki Tycoon, ale Tycoon i się robi takie domki właśnie. I samochody, samochodów jest dużo. Jak widzicie, już w to grałem, bo mam milion e, pieniędzy. Zbudowałem też mój cały Tycoon już. Ym, I to będzie całkiem, mogę wam pokazać. E, tu jest garaż. E, i tu jak się wjedzie samochodem i się wejdzie na to, to można naprawić tam samochód za ileś tysięcy. Tu można otwierać, zamykać z jednej, z drugiej strony. E, ten samochód był za darmo. Ten był samochód za dziesięć tysięcy. Ten był za dwadzieścia pięć, ten był za pięćdziesiąt, ten był za sto tysięcy. Schody chyba były też za... Nie, schody nie pamiętam, ale schody chyba też były za dwadzieścia pięć. To Lamborghini było za dwieście tysięcy. Ten samochód był za pięćset tysięcy i ten samochód był za milion złotych. Za tego dałem chyba sto albo pięćdziesiąt tysięcy. Albo sto pięćdziesiąt. Więc jakbyście chcieli budować ten Tycoon, to polecam. Jest bardzo fajny. Mogę wam pokazać auta. To, to za free pierwsze, to za pięć kupiłem w komisie, dziesięć. Sobie zobaczcie. Takie są auta. Niektóre są za Robuxy, ale ja nie mam załadowanych Robuxów jeszcze. Te samochody są za milion złotych, ale ja ich nie będę kupywał, bo chcę kupić na przykład, yy, wam pokażę później. O, ten na końcu, ten yy, w ostatnim rzędzie po prawej stronie. Właśnie tego chcę kupić za pięć milionów. A na razie wam mogę pokazać, jak jeździ ten za milion, bo was to pewnie bardzo ciekawi. Bo niektórzy nie, nie umią zebrać y, y, pie, pie, tyle pie, y, pieniędzy na przykład w jeden dzień, tak jak ja to zrobiłem, że cały Tycoon skończyłem w jeden dzień. Y, bo cały Tycoon skończyłem w jeden dzień. Taki to jest samochód.
Inne tak głośno chodzą, a ten tylko tak cichutko, ale i tak i tak mam wyłączone głosy z tej gry, więc nie będziecie słyszeć. Ale jak ktoś ma, to niech napisze, jak ktoś ma ten samochód, to niech napisze w komentarzu, a ja mu przypnę serduszko. A kto nie ma, to warto dać, nie wiem, też napisać, czy się ma, czy nie. Jakim cudem wyskoczyłem, to ja nie wiem. Nawet nie wiedziałem, że dotknąłem palcem. I to jest taki odcinek, w którym wam pokażę. Więc jeszcze wam mogę pokazać, jak wjeżdżam do garażu. To jest mój. Możecie zobaczyć. I też zapomniałem wam powiedzieć, że jak zaparkujecie równo w niektórych miejscach i wysiądziecie z samochodu, to e, samochód przesuwa w prawo, a jak usiądziecie w, e, na miejscu pasażera, to w lewo przesuwa. I tak to wygląda. Ale to się nie stresujcie, tylko po prostu wtedy zostawcie tak ten samochód. E, tutaj mogę ulepszyć na drugi level nasz level, level samochód za, bo mnie stać na to, ale e, nie chcę, bo później będę miał dużo mniej pieniędzy i nie będę mógł kupić tego za pięć milionów. Ale tak to to mam, wam mogę pokazać. I teraz wam pokażę, jak się prezentuje ten samochód przed całym Tycoonem. I jakbyście was, jakby was też ciekawiło coś, to wam powiem, co to znaczy. Oto coś. No nie, gościu. Widzicie, tak to jest, jak się nagrywa na YouTube. Ten samochód prezentuje to, że tu są samochody, ale nie mogę wam pokazać, bo będzie wskakiwał do samochodu. To to prezentuje i, to, i ten złoty Złoty samochód, który się kupuje, y, ale nie do jeżdżenia, tylko taki do posąg. Miałem wam pokazać, jak to wygląda. I tak się właśnie rzeczy dzieją,
Jak się jest youtuberem, że wali
że każdy w ciebie samochodem, albo jak się nie jest youtuberem, to też y, walą tak samochodami swoimi, bo
chcą, żeby się, żebyśmy zrobili wyścigi.
więc to jest też takie jakby niekulturalne.
O. I tak to się prezentuje. To jest mój cały. I przy tym samochodzie jeszcze wam coś powiem. Więc jeśli filmik wam się podobał, dajcie łapkę w górę, subskrypcję. Pa.